Ojciec Mateusz. Młode małżeństwo i piękna, co z tego wyniknie? Przed ojcem Mateuszem kolejna zagadka do rozwiązania. W Sandomierzu znowu dojdzie do dziwnych zdarzeń. Tym razem okaże się, jak skomplikowane są ludzkie losy i jak wiele rzeczy niektórzy mają do ukrycia. Nawet najbliższe osoby nie zawsze wiedzą to, co powinny. Jakie tym razem zawiłości rozwiąże proboszcz? Przed nami kolejny odcinek serialu Ojciec Mateusz. Ksiądz poznaje młode, oczekujące dziecka małżeństwo, Jacka, Maciej Pesta, i Ilonę, Klaudia Klein. W mig wyczuwa, że mężczyzna nie jest ze swoją żoną do końca szczery. Jego przypuszczenia potwierdzają się, gdy widzi Jacka na wernisażu zorganizowanym przez Roberta Michalaka, Nikodem Kasprowicz. Promowana jest tam malarka Julia, Patrycja Topajew. Zdolna, młoda artystka marzy o studiach w Londynie. Okaże się, że jej losy są splecione z życiem Jacka i Ilony. Do czego to wszystko doprowadzi? Splot przykrych okoliczności wpływa jednak drastycznie na jej plany oraz życie rodzinne Ilony i Jacka. Ale nie musimy się o nich obawiać, dopóki nad wszystkim czuwa ojciec Mateusz. W tym popularnym serialu od początku w głównej roli występuje Artur Żmijewski, partnerują mu m.in. Piotr Polk, inspektor Orest Możejko, Michał Piela, aspirant Mietek Nocum, Edyta Olszówka, aspirant Ewa Kobylicka, Bartłomiej Firlet, aspirant Antoni Dziubak. W serialu na stałe jest też obecna Kinga Preis jako Natalia, księża gospodyni panująca niepodzielnie na plebanii. Serial jest emitowany na antenie TVP1 od listopada 2008 roku. Początkowo inspektor Możejko sceptycznie odnosił się do ojca Mateusza i jego niebywałego daru do rozwiązywania zagadek kryminalnych. Teraz wygląda to inaczej. Bez ojca Mateusza policja już nie potrafi się obejść. A my mamy kolejną wciągającą historię. Ojciec Mateusz. Tajemniczy sobowtór pojawia się na plebanii. Tak zmienili się bohaterowie ojca Mateusza. Serial TVP debiutował na antenie 14 lat temu. Piątek, 20, 35, TVP1.